Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy na ziemię. Jesteśmy niepokonani. Skibidi, skibidi, skibidi. Ten rok już wygrywamy. Skibidi, skibidi, skibidi. Patrzę, a tam wielka głowa.
Wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Czuję podniecenie i wyciągam przyrodzenie. Pełna penetracja, nie żaden bit Niemiec. Wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Muka, twoja stara to jebana suka. Szuka typów po basenie i się stuka. Pragnę sukę zbrukać, jara mnie okropnie. Lukam na nią z góry, walą sobie konia w oknie. Wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Czuję podniecenie i wyciągam przyrodzenie. Pełna penetracja, nie żaden bit Niemiec. Wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Gorące Miami, jest tu twoja mami, która pod palmami się pierdoli z menelami. Wszyscy zakochani w niej, w niej ściąga swój jebany stanik. Hej, hej, wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie. Czuję podniecenie i wyciągam przyrodzenie. Pełna penetracja, nie żaden bit Niemiec. Wakacyjne pierdolenie twojej starej na basenie.